W owym czasie doszła do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie i rzekł do swych dworzan: to Jan Chrzciciel, on powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze w nim działają. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wtrącić do więzienia z powodu Herodiady, żony brata jego Filipa. Jan bowiem upominał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła wobec gości córka Herodiady i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi. A ona przedtem już podmówiona przez swoją matkę powiedziała: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posławszy więc kata, kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczynie, a ona zaniosła ją swej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. Śmierć Jana Chrzciciela była bardzo trudnym wydarzeniem dla uczniów Jana. Herod, który cudzołożył z żoną swojego brata, posunął się do zamordowania proroka pańskiego. Ten, który głosił sprawiedliwość, wskazał Jezusa, zapowiadał przyjście Królestwa Bożego, został w okrutny sposób zamordowany. Nie doczekał realizacji tego, co zapowiadał. I uczniowie jego, widząc niejako przegraną swojego mistrza, byli tym bardzo przejęci, bardzo przybici. Ale kiedy patrzymy na to, co oni zrobili, w którą stronę poszły ich kroki po śmierci Jana Chrzciciela, widzimy, że kierują się oni ku Jezusowi, że Jezus ze swoimi uczniami i Jan Chrzciciel ze swoimi uczniami działali według tego samego ducha. Byli jednością, mimo różnych pytań, które się rodziły po stronie Jana Chrzciciela. Uczniowie Jana wiedzieli, że należy iść do Jezusa, że to jest właściwy kierunek. Już ich mistrz wskazywał na Pana. Możemy odczytać też to wydarzenie w sposób symboliczny, że niezależnie od tego, co się w naszym życiu dzieje, musimy iść z tym do Jezusa. Nie tylko kiedy są to rzeczy, które nas przygnębiają, ale także i wszelkie radosne. W ogóle życie z Jezusem jest naszym celem. Jeżeli tą doczesną drogę przechodzimy razem z Nim, to mamy nadzieję na wieczną radość z Nim w chwale. A i sam Pan z miłości do nas zbawił nas. Oczekuje, że całym naszym życiem będziemy się z Nim dzielić, tak jak i On dał nam swoje.
Panie Jezu, który jesteś tak bliski dla każdego z nas, który jesteś tak blisko i prowadzisz nas, mimo iż ludzie niewierzący nie potrafią Ciebie rozpoznać, to jednak Twoja miłość, Twoja wielkość, Twoja hojność i opieka wobec nas przekracza najśmielsze wyobrażenia. Bądź uwielbiony teraz i w wieczności. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.